Telewizja wPunkt ma zaszczyt przedstawić kolejny program z cyklu Lewy Witamy Państwa po dłuższej przerwie.
do lewego.
Niektórzy komentatorzy, w tym Polityka Insight, insynuują, że ta przerwa mogła wynikać stąd, że my z Jankiem kombinujemy nową partię. Otóż musimy zdecydowanie zdementować te plotki. Przerwa była wywołana remontem generalnym tego studia, jego przebudową, modernizacją, tym wszystkim, czego nie widzicie. I właśnie o to chodzi, że nie widzicie, bo <laughs> tak to się modernizuje teraz studia.
Ale my też nie widzimy.
To jest teraz studio najnowocześniejsze w strefie rubla i złotówki. Także oglądajcie nas jeszcze chętniej. Ostatnio w mediach, a także w mediach społecznościowych wybuchła wielka batalia wokół nowych podatków planowanych w Nowym Ładzie, czyli wokół niewielkiego podniesienia stawki podatkowej osobom zarabiającym 10 tysięcy złotych miesięcznie i więcej. Zarabiacie tyle? Nie. No to się nie przejmujcie, ale przejęli się tym również ludzie niekoniecznie tak zamożni. I argumentują w prostocie ducha, no przecież oni niczego nie ukradli, dlaczego mają płacić podatek? No podatek nie jest dlatego, że się ukradło, tylko że się zarobiło. Gdyby ukradli, to trzeba by ich zamknąć. A oni po prostu zarobili i muszą się częściowo, niewielką częścią tych pieniędzy podzielić z ludźmi, którym się gorzej poszczęściło. Zresztą niektórym się w ogóle poszczęściło, bo dowiedzieliśmy się, że pan Obajtek i państwo Morawieccy opływają dostatki, są bogaczami. Uważamy, że Nowy Ład jest bardzo nieśmiały, jeśli chodzi o słynne sięganie do głębokich kieszeni. Cytat z Jarosława Kaczyńskiego. Otóż sięga bardzo nieśmiało. Trochę jak złodziejaszek, jak doliniarz. Troszkę tak uszczknąć, ale nie sięga, a trzeba sięgnąć z godnością i do dna do tych kieszeni, żeby tych pieniędzy wystarczyło na służbę zdrowia, na oświatę, na budownictwo, na to wszystko, do czego nie mamy dostępu, a do czego chcielibyśmy mieć dostęp. Zresztą walka o podatki to jest w istocie walka klas, tak? Bo ta klasa wyższa, ci bogaci, nie chcą płacić. I mają na swoje usługi oczywiście bardzo wielu dziennikarzy, komentatorów, ale też takich no, pożytecznych głuptasów, którzy Może sądzą, że niedługo już <laughs> będą tyle zarabiać, ale większość z nich tylko tak sądzi, bo dojście do pozycji, w której się dużo zarabia, oczywiście w dużej mierze zależy od talentu, ale nie oszukujmy się. Dzisiaj zadzwoniła do mnie koleżanka, mówi, no, wysłałem tysiące CV, w końcu mnie zatrudnili, ale byłam jedyną w tej nowej pracy osobą, która nie miała pleców, która nie trafiła tam w wyniku protekcji. W związku z czym byłam pierwsza do zwolnienia i właśnie mnie zwolnili. Ile osób dzisiaj zarabia 10 i więcej tysięcy, bo są ustosunkowani, bo są podwieszeni politycznie, bo mają znajomych i tak dalej. Bo tak jak, trochę tak w tej dyskusji pobrzmiewa, jakby ci bogacze byli jakimiś niezwykle pożytecznymi członkami społeczeństwa, a niekoniecznie tak jest. Wreszcie w ogóle nie chodzi o cenę. Chodzi o to, że jak masz więcej, to masz się więcej podzielić, bo tak wypada, bo tak się należy, bo tak jest słusznie. Wreszcie chcę powiedzieć, że większość znanych mi ludzi zarabiają, a nie znam ich wielu oczywiście, ale o których słyszałem, <laughs> że tyle zarabiają, nie krępuje się pobrać 500+. Wiecie, po to, żeby dostać 500+, trzeba napisać podanie. Trzeba się zgłosić, no, tak nie wpychają, tak? Jednak biorą te 500+. I wyobrażam sobie, ile tego 500+ bierze taki Komorowski, chociaż może te dzieci już podorastały. No w każdym razie, jak odbierzemy im te 500 zł, bo mniej więcej tyle zapłacą więcej podatków w wyniku Nowego Ładu, to odbierzemy ten niesłusznie pobrany zasiłek 500+ ludziom, którym on do niczego nie był potrzebny. Wreszcie, no o co jest spór? Spór jest o jedną kolację na mieście, bo tyle uszczerbku odczują ci wybrańcy losu, którym udaje się zarabiać 10, 15 tysięcy. Wreszcie, rozmawiając tu z Jankiem, doszliśmy do wniosku, że Nowy Ład jest niezwykle nieśmiały i że powinno się sięgać do tych głębokich kieszeni również w innych formach, na przykład w formie podatku majątkowego. Dowiedzieliśmy się, ile zarabia pan Obajtek, dowiedzieliśmy się, ile zarabiają państwo Morawieccy i pomyśleliśmy sobie, że nieduży, że uszczknięcie z tych majątków nie spowodowałoby, że ci ludzie zbiednieją, czy będą jacyś nieszczęśliwi, a to są już poważne wpływy do budżetu. Roboczo taki podatek nazwaliśmy obajtkowym. Ile takie obajtkowe od państwa Morawieckich by wyniosło miesięcznie, rocznie?
No, jeden z ekonomistów wrzucał na Twitterze wyliczenia i tam chyba było, jakby on by płacił powyżej 5 milionów złotych, w sensie, że te 5 milionów byłoby nieopodatkowane, tylko po pierwsze po 5 milionach złotych od tego majątku, to tam wyszło chyba 600 tysięcy złotych rocznie. Od majątku 40 milionów złotych w nieruchomościach.
I ja myślę, że pan Mateusz Morawiecki znakomicie by się poczuł, gdyby miał okazję dołożyć do wspólnego garnka te 600 tysięcy złotych. I mam nadzieję, że wszyscy podatnicy, którzy będą tym bardziej szanowani, że płacą wysokie podatki dla dobra wspólnego, bo chcę przypomnieć, Takie słowa konstytucji, które liberałowie postanowili przeoczyć, broniąc konstytucji, że Rzeczpospolita Polska jest dobrem wspólnym wszystkich obywateli.
Tylko w to bardzo ciężko, prawda, uwierzyć po 30 latach rządów neoliberałów i tych klik postsolidarnościowych. Państwo polskie kojarzy się z tym postawem sukna, jak to pamiętam z kart powieści Sienkiewicza Potopu, i każdy ciągnie w swoją stronę. Mowa oczywiście o partiach politycznych, które no po prostu rozkradają nam to państwo i je prywatyzują. I tutaj jest ogromny problem, tak, że trzeba przekonać obywateli, że te pieniądze faktycznie pójdą na państwo, na to dobro wspólne, na usługi publiczne, a nie pójdą do, prawda...
Janek, ale większość obywateli, to wynika z badań, już zaczęła popierać podatki.
Nie, ale wiesz, znaczy jakby to, że... Bo dzisiaj mamy taką sytuację, że biedni i klasa średnia płacą dużo wyższe podatki, proporcjonalnie oczywiście, tak, niż najbogatsi.
I wyższe podatki od bogatszych też.
I to jest absolutny skandal. Drugim skandalem jest to, że państwo polskie tak zderegulowało rynek pracy, że wypchnęło setki tysięcy ludzi na to fikcyjne samozatrudnienie. Oni powinni być na etatach, jak ci te stewardesy, ci piloci z lotu. Ja znam mnóstwo ludzi, którzy normalnie przychodzą do pracy od 9 do 18 i są na B2B, tak? I tutaj nie ma czego w tym propozycji Nowego Ładu. Porządnej inspekcji pracy, która by te fikcyjne samozatrudnienie po prostu zlikwidowała. I to jest jedna rzecz, że Nowy Ład nie zmienia degresywnego systemu opodatkowania tych małych.
Że im bogatsi, tym mniejszą część swojego majątku czy dochodu dają do budżetu.
Tak, znaczy, ale wśród tych, nawet tych jednoosobowych działalności gospodarczych, które tak naprawdę te podatki najbardziej dotkną jakby właśnie te, nie ludzi pracujących na etatach, tylko właśnie dotkną najbardziej ludzi, którzy są na tym samozatrudnieniu. I tutaj ciągle będzie degresywny system, czyli fryzjerka, która ma 5 tysięcy, 6 tysięcy złotych dochodu, będzie ciągle płacić proporcjonalnie większe podatki niż ktoś, kto ma 20-30 tysięcy złotych na tej
Ale wyższe podatki od najbogatszych popieramy.
Tutaj to jest absolutne, tylko że tu właśnie jest mój kolejny problem z Nowym Ładem, tak? Nie ma podatków kapitałowych. To liberałowie zawsze mówią, znaczy zawsze mówili, jak jeszcze byli prawdziwymi liberałami od Adama Smitha, tak? Teraz tu mamy agentów po prostu wielkiego kapitału i korporacji, mamy neoliberałów, a liberałowie mówili, praca powinna być jak najniżej możliwie opodatkowana, a jak najwyżej powinny być opodatkowane dochody kapitałowe.
Mamy neoliberałów.
Oni myśleli, Adam Smith myślał przede wszystkim o podatku spadkowym i właśnie podatku majątkowym. Tego w tym nie ma. I oprócz tego, że jest to słuszne, żeby bogaci płacili więcej, z bardzo wielu... Dlaczego?
Ale spadkowy, nie, bo to zaraz się zapali lampka, że ktoś odziedziczył mieszkanie po cioci i ma płacić jakiś podatek spadkowy. Nic podobnego.
Nie, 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 oczywiście.
Chodzi o podatki spadkowe Od wielkich fortun, takich jak chociażby ostatnio dziedziczona przez państwa Kulczyków fortuna Jana Kulczyka.
Tak. Tak, no Fortuna, Kulczyk jest świetnym przykładem. Facet de facto był wielkim prowizjonerem, jak go nazywam, czyli po prostu brał prowizję za prywatyzację majątku publicznego, dorobił się gigantycznej fortuny na tym i teraz jego, prawda,
16 miliardów lekką ręką przeszło do tej rodziny.
tak, córka kupiła sobie dom, teraz Dominika kupiła sobie dom w Londynie za 400 milionów złotych.
Nie, nie, oni zbudowali rezydencję rodową, gdzie mój znajomy tam brał udział w tej budowie, bo jest budowlańcem, i oni zbudowali rezydencję, gdzie jest 8 wind.
Ale ty mówisz teraz o Szwajcarii,
Gdyby zapłacili, tak jak to jest w Niemczech, 50% podatku spadkowego, to by były 4 windy, też by jakoś na górę dojechali.
to by były 4 windy. Tak, tak. Tak, więc jakby tego tam nie ma. I jeszcze, wiesz, z jednej strony jest to po prostu moralnie słuszne, żeby bogaci się bardziej dorzucali od biednych do tego dobra wspólnego, bo po prostu ich majątek wyrósł z czego? No wyrósł z tego, że żyli w społeczeństwie, korzystają z dróg, korzystają z infrastruktury, zatrudniają ludzi.
Skorzystali na prywatyzacji, na reprywatyzacji i na niesprawiedliwym systemie podatkowym.
Tak, i korzystali... A, to jest... Absolutnie, znaczy to jest też kwestia tego, jak powstały wielkie fortuny w Polsce, tak?
Z taniej siły roboczej.
Stałej siły roboczej, po prostu, co tu dużo mówić, z kradzieży majątku publicznego. Jak się spojrzy na najbogatszych Polaków, no to myślę, że nie chcę powiedzieć większość, ale wielu z nich to są po prostu...
Ale my z Jankiem nie jesteśmy żadnymi lewakami ani radykałami i nie chcemy tych wszystkich złodziei, którzy dzisiaj są szacownymi miliarderami, powsadzać do więzień. My mamy dużo bardziej reformistyczny, spokojny program.
Nie, my chcemy ich tylko...
Chcemy im nałożyć wyższe podatki, żeby część tego, co zagrabili, oddali.
Tak. Tak. I to jest też kolejny argument jakby za opodatkowaniem tych dużych fortun jest taki, to jest teza tego francuskiego ekonomisty Piketty'ego, że dochody z pracy rosną dużo wolniej niż dochody z kapitału. Bardzo prosty przykład, tak? Ktoś ma dwa mieszkania, w jednym mieszka, drugie wynajmuje, za moment sobie kupi trzecie mieszkanie, a potem kupi sobie czwarte mieszkanie, a ten, kto wynajmuje, nigdy nie wykupi sobie tego pierwszego mieszkania, tak? Żebyście to sobie wyobrazili, tak? Więc chodzi o to, żeby wyrównać te szanse, a kolejną rzeczą jest to, że jakby koncentracja bogactwa w rękach nielicznych ludzi prowadzi do ogromnych napięć społecznych, tak?
Do dyktatury tych bogatych nad tymi biednymi.
No bo co oni robią za te pieniądze? Oni oczywiście sobie kupują jachty, kupują sobie różne rzeczy, ale oni sobie przede wszystkim kupują wpływy polityczne, prawda?
Ja pamiętam bardzo często, że jeżeli miejscowy bogacz miał proces sądowy z jakimś zwykłym obywatelem, to ten zwykły obywatel narzekał, że żaden adwokat nie chce się podjąć sprawy, bo nikt nie chce temu tuzowi podskoczyć.
Ale to jest norma. To jest norma. Polski wymiar sprawiedliwości jest świetnym przykładem tego, że naprawdę jak jesteś bogaty, masz pieniądze, nic ci się nie stanie. Nigdy, nigdy. W przypadku reprywatyzacji to doskonale widać, ale
A ci, co się nachapali na reprywatyzacji, doprowadzają ciągle do skazywania Janka Śpiewaka, to tak dodam już tytułem prywaty.
tak, ja już mam...
No.
Tak, ja mam kolejny proces i kolejne pozwy i podejrzewam, że Zapewne przegram, bo po prostu ci sędziowie, nie wiem do końca o co chodzi, ale jakoś chyba się solidaryzują z tymi bogatymi bardziej.
Bo system jest na usługach wielkiego kapitału i naszym zadaniem jest, żeby bogaci przestali się tak szybko chociaż bogacić. Bo wtedy dopiero będzie demokracja, wtedy zachowamy demokrację, jeżeli ta przepaść między bogatymi a biednymi zacznie być zasypywana, a ona wciąż rośnie.
Tak.
Podatki to jest jeden z instrumentów.
Podstawą demokratycznego, dobrze funkcjonującego państwa jest zamożna klasa średnia. Ty powiesz, że zaraz nie ma tej klasy średniej, bo ona jest po prostu takim czynnikiem stabilizującym system.
No ale podwyższono próg dochodowy, czyli w tą wyższą stawkę duża część ludzi nie wejdzie na szczęście.
Tak. I bardzo słusznie, i bardzo słusznie. I teraz wiesz, jakby...
Tak. Więc to jest właśnie prezent dla klasy średniej i bardzo słuszny.
Tak, tylko teraz właśnie nie wiem, czy chcesz już, żebyśmy przeszli do mojego tematu, ale jakby to, co chcę powiedzieć, że tego, czego też nie ma w tym w Nowym Ładzie, poza reformą ochrony zdrowia, zobaczymy, jak to będzie wyglądać. Dobrze, że te pieniądze na ochronę zdrowia, 150 tysięcy ludzi zmarło wedle nowych danych z powodu pandemii, że po prostu mamy system ochrony zdrowia, który absolutnie implodował i nie da się go utrzymać przy tak małych nakładach na ochronę zdrowia, ale...
I dlatego odpisy od tej składki podatkowej, które będą likwidowane, to jest znakomita wiadomość, bo mieliśmy najniższą składkę zdrowotną w Europie i te zwiększone nakłady na służbę zdrowia są czymś oczywistym po pandemii.
Tak, tylko że tu chodzi o to, żeby budować, że państwo demokratyczne, dobrze zorganizowane to jest państwo silnych usług publicznych, gdzie dostajesz za darmo dobrą opiekę zdrowotną, dostajesz za niską kwotę, cenę, dobry transport publiczny, dostajesz za darmo edukację dobrej jakości i dostajesz też mieszkania. O tym zapominamy cały czas.
Mieszkania na każdą kieszeń.
I teraz jest tak, ty mówisz, że 10-12 tysięcy złotych brutto, mówimy tak, bo mówimy o kwotach brutto, że to czyni cię zamożnym. No, w Warszawie, jak masz dwójkę dzieci, nie masz własnego mieszkania, wynajmujesz je, to te 10 tysięcy złotych brutto, no
Wciąż wystarcza na godne życie, ale nie jest to bogactwo.
ale nie jest to bogactwo. No nie jest to bogactwo, jest to wygodne, jest to...
Nie jest to bogactwo, ale te 500 zł możesz jeszcze podatku dołożyć i nic ci się nie stanie.
Ale akurat tych ludzi to nie dotknie.
Ale w sprawie mieszkań jest problem. Tyle tylko, że akurat to są ludzie, którzy jeszcze mogą wziąć kredyt hipoteczny i płacić ratę tego kredytu dużo niższą niż cena wynajmu mieszkania na wolnym rynku.
Tak. I tutaj przechodzimy już, jeśli pozwolisz,
Bo bogatsi zawsze mają lepiej.
przechodzimy do mojego tematu, czyli do tematu, który mnie osobiście dość poruszył w tym Nowym Ładzie, czyli mowa o Nowym Ładzie deweloperskim, bo tak chyba trzeba by nazwać propozycję Prawa i Sprawiedliwości i większości rządowej.
W tym programie Nowego Ładu właściwie mamy jedyną formę wsparcia ludzi w trudnej sytuacji mieszkaniowej jest wsparcie rynku komercyjnego, rynku deweloperskiego i rynku bankowego. Ciągle te ustalenia, jeśli chodzi o Nowy Ład, są nie do końca jasne, tutaj się zmieniają wersje, więc też do końca nie wiemy, co komentujemy niestety, ale w skrócie mówiąc, Jarosław Kaczyński zapowiedział, że po pierwsze będą dopłaty do kredytów mieszkaniowych, a po drugie będą gwarancje rządu do wkładu własnego. I trzecią rzeczą w ramach tej polityki mieszkaniowej jest to, że będzie można budować 70-metrowe domy bez pozwolenia. No i szanowni państwo, to są programy wyjęte żywcem z programu Platformy Obywatelskiej. Był program Mieszkanie dla Młodych, był program Rodzina na swoim.
Ale nie, on idzie dalej, bo on daje gwarancje kredytowe, czyli poszerza krąg ludzi, którzy pójdą w niewolę banków, tylko że o takich ludzi, którzy nie dadzą rady tego nigdy spłacić.
I te programy mieszkaniowe Platformy Obywatelskiej faktycznie pomogły pewnej grupie ludzi, ale i tak ludzi, których i tak wcześniej było w miarę stać na te kredyty. Jeśli mówimy o te programy.
Przypomnijmy, że zdolność kredytową do zaciągnięcia kredytu hipotecznego ma zaledwie 30% polskiego społeczeństwa.
Tak. I co się natychmiast stało, gdy Platforma wprowadziła te programy Mieszkanie dla Młodych, Rodzina na swoim?
Podrożały mieszkania.
Oczywiście deweloperzy od razu włożyli to sobie po prostu wrzucili to do kosztu mieszkania, no bo bardzo prosty mechanizm. Nie zwiększa się podaż mieszkań, ale zwiększa się na nie popyt, więc siłą rzeczy ceny rosną. W przypadku gwarancji wkładu własnego też można się wydawać, że to jest dobre rozwiązanie, no tylko że tak jak powiedział przed chwilą Piotr, to są ludzie, którzy mogą mieć w przyszłości problem ze spłatą tych kredytów hipotecznych, tak? Dzisiaj mamy bardzo niskie stopy procentowe, czyli kredyt jest tani, ale nie zawsze tak będzie. Jeśli stopy procentowe pójdą do góry, to nagle się okaże, że te raty kredytu już nie wynoszą, nie wiem, x złotych, tylko 2x. I co się stanie wtedy z tymi ludźmi? Czy skończą jak frankowicze? Może tak się skończyć. To są naprawdę bardzo groźne rzeczy. Jeśli chodzi o program dla tych budowy mieszkań bez pozwolenia, ogromnym problemem i ukrytym podatkiem, który my wszyscy płacimy, jest podatek od chaosu przestrzennego. Polska Akademia Nauk wyliczyła, że każdy z nas płaci 2000 zł za chaos przestrzenny w postaci korków, smogu, prywatyzacji usług publicznych. Jeśli deweloper buduje osiedle w szczerym polu, to ty potem musisz dojechać do miasta, ty potem musisz wysłać dzieci do przedszkola, które jest najczęściej prywatne, bo nie zbudowano publicznego przedszkola w okolicy i ty płacisz za ten chaos przestrzenny dodatkowy koszty.
To znaczy nie żyjemy na dziewiczej prerii, gdzie każdy stawia wigwam gdzie chce, Tylko żyjemy w jakiejś ustrukturyzowanej rzeczywistości, w której jeżeli nie będzie tych zezwoleń budowlanych, to będzie, znaczy legalizacja wszelkiej samowoli i de facto no może będziemy stawiać wigwamy.
No i już to właściwie się wydarzyło.
No, nam zależy na cywilizowanych osiedlach mieszkaniowych z tanim czynszem, czyli na tanim budownictwie mieszkaniowym komunalnym.
Tak. I z pełną infrastrukturą. Z pełną infrastrukturą.
Ale na tym właśnie nie zależy deweloperom i teraz oni są w dużym problemie. Dlatego, że po pierwsze skończył się już popyt na te drogie mieszkania, kończy się pomału, już kupują głównie ci, którzy inwestują, a nie ci, bo ci, którzy chcą mieszkań, nie mają na to pieniędzy, a z drugiej strony banki właśnie dostaną po kieszeni, bo wyrok TSUE sprawia, że przegrywają kolejne procesy z frankowiczami.
No.
I tutaj w sukurs przechodzi pan Mateusz Morawiecki z tymi dopłatami do 160 tysięcy, czyli napełniamy z budżetu kieszenie bankierom i deweloperom.
I tak.
I na to nie ma naszej zgody, bo nie rozwiązuje to w żaden sposób problemu mieszkaniowego. Mało tego, zaostrza problem mieszkaniowy, bo ten program w Nowym Ładzie spowoduje drastyczny kolejny wzrost cen mieszkań.
Tak. I ja tutaj chcę przejść do wywiadu, dwóch wywiadów, których udzielił Jarosław Kaczyński, które były dość niesamowite, bo Jarosław Kaczyński przyznał się de facto, że Polską rządzą deweloperzy. I tutaj krótkie cytaty. Jeden jest z tygodnika Sieci. To jest, tutaj mówią, domy do 70 metrów kwadratowych powierzchni użytkowej z poddaszem licząc nie da się zbudować szybko, mówią. To jest pytanie do Jarosława Kaczyńskiego. To jest próba radykalnego przełamania blokad, w tym wpływów niektórych potężnych deweloperów, nie pozwalających na jeszcze szybszy wzrost budownictwa. I odpowiedź Jarosława Kaczyńskiego. Wspomnieli panowie sami o wpływach deweloperów. To jest pierwsza sprawa. Drugą jest niezwykle trudna do przełamania resortowość. Opór stawiany przez instytucje dysponujące na przykład terenami przed ich przekazaniem do programu Mieszkanie Plus był dla mnie niepojęty i to na każdym szczeblu. I kolejny wywiad udzielony Interii. Czy przykładem tego imposybilizmu nie jest też fiasko programu Mieszkanie Plus? W Polskim Ładzie stawiacie na sektor rynkowy, a nie publiczny jako motor napędowy mieszkalnictwa. Tak, mieliśmy tutaj do czynienia z przykładem imposybilizmu, chociaż to, co pan sugeruje w pytaniu, jest zbyt dużym uproszczeniem. Stawiamy na różne sektory, na marsz różnymi drogami. Zresztą i Mieszkanie Plus nie miało załatwić wszystkiego, ale po prostu zwiększyć liczbę mieszkań.
Ale nie zwiększyło.
Poczekaj, poczekaj, Piotr. Tam zawiodły pewne relacje międzyludzkie, które okazały się konfliktogenne, zawiedli też pewni ludzie, ale nie możemy zapomnieć też o mechanizmach związanych z deweloperką. Uderzenie w ten monopol jest bardzo trudne, a opór był silny. Znaczy, szanowni państwo, no to Jarosław Kaczyński, który w teorii jest naczelnikiem państwa i niemalże liberałowie uważają go za dyktatora, okazuje się, że on nie mógł zrealizować programu Mieszkanie Plus, który miał właśnie zagwarantować budowę w pierwszym etapie 100 tysięcy, a docelowo 3 milionów mieszkań na tani wynajem, bo wpływ lobby deweloperskiego jest zbyt silny. No, to jest przyznanie się jednak do pewnej katastrofy programu i w ogóle projektu naprawy Rzeczpospolitej przez Prawo i Sprawiedliwość. Jedyną receptą na kryzys mieszkaniowy nie jest wspieranie deweloperki, ale jest wspieranie sektora publicznego.
No, wspieranie deweloperki przypomina gaszenie pożaru benzyną. Oni są szkodnikami, oni żyją z tego, że mieszkania są coraz droższe. I jedyne, co można zrobić, żeby one potaniały, żeby między naszymi pensjami, dochodami, a czynszami i cenami mieszkań była jakaś normalna relacja, jest wybudowanie owych 3 milionów mieszkań pod wynajem, a przynajmniej miliona, żeby na tym rynku pojawiła się jakaś alternatywa, bo inaczej alternatywą będzie już chyba tylko albo emigracja, albo mieszkanie z rodzicami do samej śmierci.
Oczywiście, więc jakby tutaj, jeśli mówimy na przykład o... To nie jest tak, żeby zaorać cały sektor prywatny i żeby w ogóle deweloperzy nie istnieli. Nie, nie. Chodzi o to, żeby złamać, jak powiedział Jarosław Kaczyński, ten monopol. Bo dzisiaj mamy po prostu monopol deweloperów, którzy kształtują ceny. Miasta nic nie budują, nie powstają nowe mieszkania komunalne, spółdzielczość została zaorana, dzisiaj się kojarzy po prostu z zorganizowaną przestępczością bardziej niż czymkolwiek. I to się musi absolutnie zmienić. Jak mówię o tym, że czego mi brakuje w Nowym Ładzie, to jest właśnie tego, że nie ma tam w ogóle praktycznie usług publicznych, tak? I Jarosław Kaczyński, który przyznaje się do tego...
No, poza skierowaniem jakiegoś strumienia pieniędzy na służbę zdrowia.
No tak, tylko że jakby jeśli my naprawdę chcemy odciążyć klasę średnią, jeśli my chcemy odciążyć tych gorzej zarabiających, to my musimy właśnie zagwarantować im dostęp do tanich, dobrych usług publicznych.
Na pewno sprawa mieszkania jest decydująca o tym, czy żyjesz w nędzy, czy nie, bo możesz mieć nominalnie stosunkowo duży dochód, ale jeżeli musisz całą jedną pensję wydać na wynajem, to stajesz się automatycznie bardzo biedny.
Decydujące. Dokładnie. Tak, więc tutaj z jednej strony potrzebujemy tych podatków majątkowych od ludzi, którzy kupują. W Warszawie to jest podobno norma, że przychodzi i kupuje 10 kawalerek w bloku, tak? Chodzi o to, żeby mieszkanie nie były obiektem spekulacji.
Jakaś firma szwedzka teraz kupiła olbrzymią ilość pustych mieszkań.
Tak, 2,5 tysiąca mieszkań hurtem, tak?
Tak?
Czyli żeby z jednej strony, żeby to przestało być wehikułem inwestycyjnym, z drugiej strony trzeba wprowadzić też pewne regulacje, jeśli chodzi o czynsze też w sektorze prywatnym. Nie może być tak jak praktycznie dzisiaj, że można je podnosić ile się chce, bo de facto takie są dzisiaj regulacje, ale z drugiej strony trzeba przede wszystkim budować, budować i jeszcze raz budować mieszkania w sektorze publicznym, czy to spółdzielczym, czy to komunalnym, czy jakimkolwiek innym. I tego tu nie ma i jest to porażka absolutna.
Jesteśmy za ściąganiem pieniędzy od ludzi bogatych, bo od biednych już się nie wyciśnie, chociażby dlatego, ale nie po to, żeby garściami te pieniądze wkładać do kieszeni banków i deweloperów.
Absolutnie tak, więc jeśli rozumiem, że jeśli możemy podsumować naszą debatę na temat Nowego Ładu, to jest przede wszystkim za bardzo, za mało, w ogóle, bo Obajtki Morawieckie w ogóle nie zostały ruszone, Usługi publiczne leżą i kwiczą, ale dobrze, że idziemy w stronę jakiejkolwiek progresji podatkowej.
Przypomnę, że Nowy Ład Roosevelta oznaczał podatek dochodowy na poziomie 97% od najbogatszych.
Ale oczywiście od tych dochodów...
Jasne. Czyli ja pokazuję, oni się odwołują tutaj do Nowego Ładu, ale ja pokazuję różnicę w poziomie radykalizmu.
I Lewica musi dać, tylko że Lewica, problem polega na tym, że Lewica nie ma poczucia, nie ma żadnej sprawczości. Nikt nie wierzy, że Lewica przyjdzie i coś zrobi, że naprawi i tak dalej. I to jest ogromny problem, tak, że jakby, że...
No nie, no odzywają się też na lewicy głosy w obronie tych bogatych przed dodatkowym opodatkowaniem i to jest niepokojące. Na szczęście jeszcze tam szef, pan Czarzasty, stoi na stanowisku socjaldemokratycznym, że od wyższych dochodów wyższe podatki, więc tylko że ten głos jest nikły, jest wątły, jest cichy.
No nikły, bo żyjemy absolutnym pranie przez 30 lat, Gazeta Wyborcza, Newsweek, wszystkie te pisma robiły ludziom neoliberalne pranie z mózgów, mówiły, że państwo to największy złodziej, że podatki to kradzież, jak chcesz liczyć, to licz na siebie, jak jesteś altruistą i masz empatię, to jesteś po prostu debilem i frajerem i że każdy powinien być egoistą i każdy powinien dbać tylko o siebie. I to jest gigantyczny problem teraz. No i plus ten mit od pucybuta do milionera, tak, że ci wszyscy... Ja po prostu, jak widzę, jak rzucają się na mnie ludzie, którzy po prostu, jak mówię, że trzeba opodatkować bardziej bogatych, to kto się na mnie rzuca? No nie bogaci się na mnie rzucają, tylko ci ludzie...
Ale oni wszyscy są przyszłymi milionerami.
No...
No to porzućcie wszelką nadzieję, nie będziecie milionerami, ale możecie przyzwoicie żyć, jeżeli się tych milionerów opodatkuje.
Absolutnie tak i chyba możemy na tym skończyć, prawda?
I tym optymistycznym akcentem,
No i zapraszamy na program Piotra Ikonowicza w telewizji Wrażej.
no konkurencyjnej <laughs> powiedzmy w Polsacie o godzinie 20 dzisiaj Wolni od długów premiera.
I w ten sposób Piotr pokazuje, że można być bardzo, bardzo sprawczym i bardzo skutecznym w załatwianiu ludzkich spraw, więc zapraszamy na premierę w Polsacie i do zobaczenia już wkrótce w telewizji wPunkt.
Punkt.